Zabezpiecz swoje dane w chmurze Microsoft i daj sobie możliwość i Twoim współpracownikom oczywiście pracy wspólnej na bezpiecznych plikach. Zrób kopię plików, swoich plików komputerowych właśnie w chmurze, a dalej udostępniaj je całemu światu, z kim tylko chcesz tutaj współpracować. Te wszystkie rzeczy możesz zrobić w aplikacji OneDrive. Tak, to kolejna z aplikacji pakietu Microsoft 365, o której chciałem Ci powiedzieć. Umożliwia ona przechowywanie w takiej pięknej formie plików. One mogą być właśnie dostępne przez przeglądarkę, tak jak widzisz teraz, ale mogą być również dostępne bezpośrednio na Twoim komputerze. No i właśnie robić kopię zapasową Twoich plików. Twoich plików na pulpicie, Twoich plików w moich dokumentach i wszystkich innych, które sobie tam skonfigurujesz. Jeżeli chciałbyś się dowiedzieć więcej o tym, jak obsługiwać OneDrive'a, daj znać w komentarzu do tego filmu, a ja przygotuję odrębny materiał. No, mam też kilkanaście lekcji o tym na własnym szkoleniu, do którego Cię już teraz zapraszam, a jeżeli chcesz po prostu oglądać dalej ciekawostki ze świata Microsoft 365, zaobserwuj po więcej.